Siemaneczko, siemaneczki, to 94 i <clears throat> dzisiaj zagrałem sobie w Minecrafta, to mój hehe piękny skinek i no, będziemy sobie grać ogólnie w Minecrafta. Jakby <laughs> super, zapomniałam, że jestem aktualnie na przetrwaniu. Stworzyłam ogólnie nową mapkę i no, i zamierzam tutaj sobie pograć, jakby stworzyć z tego serię, jak mi się uda oczywiście i jak, no, jak będę miała czas, bo jednak no, szkoła i tak dalej jednak nie. I będziemy sobie grać tutaj w Minecrafta? Nie. Nie. Serio? To jest od razu wioska jakby. Dobra, lol. Ale nam się mega poszczęściło, bo właśnie jakbym teraz coś robiła, to bym poszła właśnie szukać wioski. I niedaleko jest właśnie taki ale lasek i no fajnie, nie? Ogólnie, <laughs> no. To sobie będziemy tak jakby drzewo rąbać, brzozę, żeby po prostu później sobie zabić te malutkie owieczki? Nie, nie wiem. No owieczki, żeby sobie zabić. I żeby po prostu sobie wziąć, ogarnąć wszystko. I tutaj, słuchajcie, trzeba zrobić sobie mieczyk. Oczywiście. Żeby jakby, no, pozabijać te biedne owieczki. Ale ja niestety potrzebuję łóżka i no. W ogóle, dobra. Szybko poszło. To tak jakby, no to nie wiem, no białe łóżko robiłem, bo jest najwięcej tych białych owieczek. Tutaj dwie sobie idą. Dobra, jest dwie, jeszcze trzecia. No i już, dobra. Albo zrobiłem podwójne łóżko. Nie, no dobra, nie będę już zabijać tych biednych zwierzątek. I tak jakby pójdziemy tam do wioski i zobaczymy ogólnie tam całą tą wioskę, co nie? O, tutaj patyk w ogóle, dobra, lol. A nie, Jezu, myślałam, że tam jest ta czarna owca. Jest jaskinia, ale no niestety nie ma jaskini. Więc teraz będziemy się kierować ku tej oto wiosce. <clears throat> Więc tak, co do tego, po prostu bym chciała z tego zrobić serię, co nie? Jakby tutaj jest dużo owiec. Dobra, Jezu. Bym chciała po prostu zrobić z tego serię, bo jednak no, lubię grać w Minecrafta, tam ewentualnie by się coś zrobiło, nie? Jakby to też dla pasji, jakby to jest moja pasja, jakby trochę nagrywanie, ale no. Nie nagrywam, wiem, że po prostu nie nagrywam, ale po prostu no, nie mam co nagrywać.
Ale tak to interesuje mnie trochę tam fotografia, coś takiego. I w ogóle jak będzie z tego seria, jak to się dobrze przejmie właśnie, to będzie z tego seria. A tu jest łóżeczko. Dobra. <clears throat> A więc dobra, gdzie ja bym mogła sobie... A nie wiem, chyba sobie wybuduję po prostu dom, jak coś. I tyle. I to jest mega fajna droga, co nie? Mi się mega zawsze podobały te drogi. I tutaj na wzgórzu będzie można zbudować gdzieś właśnie domek. Gdzieś, nie wiem, jak tutaj prowadzi droga, o, na przykład tutaj, co nie? To jest nawet fajnie do budowania. O, ten ładny, dobra. Więc sobie popatrzymy, co jest. O. Weźmiemy sobie trochę żarełka i ten. Tutaj. W ogóle będę teraz patrzeć. Ja wiem, że po prostu ja nie pamiętam, w jakich są. Nie będę, bo ja zawsze na przetrwaniu gram i po prostu... Aha, dobra. Po prostu sobie patrzę tak, o. I sobie buduję na przykład różne, nie wiem, domki czy coś, więc ja mogę nie pamiętać niektórych rzeczy. Ale okej. On tu jeszcze szmaragdzik, a kwiatek nie będziemy sobie, maku nie będziemy sobie brać. Zamykamy drzwi. Może poszukamy właśnie, nie wiem, żarełka, coś takiego, nie wiem. Może będzie coś po prostu fajnego. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wpaść do studni. Tam jest kościół. O, tutaj ten domek mi się też podoba. A dlaczego tu są krowy? Oha. Okej, to będzie trzeba to odbudować. Jakby postaram się to odbudować. Jak tam uzbieram sobie surowce na tyle, żeby po prostu mi starczyło i... A, tu już patrzyłam. <clears throat> O nie wiem, gdzieś powinny być rzeczy takie. O, w tamtym domku na pewno będzie. Znaczy jakby... Chyba nie zauważyłam w ogóle kowala. Nie wiem, czy to się tak nazywa, ale no chyba tak, co nie? Nie zauważyłam w ogóle kowala. Bo to nie jest kowal, bo tutaj nie ma tych. W sumie ta wioska tak chyba jest średnio bogata. No jakby ja tam się nie znam. Ale skóry, dobra, nie będę brać skóry. O, kościółek. Kurde, drzewo tu wyrosło i nikt nie może chyba wejść. Smutno.
Tutaj, o, żeby było przejście. O, i tutaj nic nie ma, tu się wioska kończy. Kościółek jak kościółek. Idziemy sobie tutaj do góry. O kurde. Więc trzeba, jakby, no kurde, nie mam jedzenia za bardzo, dobra. Więc trzeba to i tak przepalić. <clears throat> Dobra, zamykamy sobie drzwiczki. I chyba pójdziemy po prostu... Nie, bo tutaj kowala chyba nie ma. Albo jest, w sumie nie wiem, ale nie zauważyłam. Jak na teraz to nie zauważyłam właśnie. I musimy na pewno, słuchajcie, iść i no jednak coś zrobić. Jakby... O, tutaj sobie wykopać. <clears throat> Tylko musimy sobie stworzyć oczywiście kill off. Kill off sobie musimy zrobić. I jakby powinno być wszystko ok. Tutaj o, kill off. I tutaj no ile? A nie będę miała czym palić. A, będę miała. Drewnem. To będzie się drewnem palić, dobra. I no ile? No nie wiem, 6 sobie uzbieramy tego. Ja w sumie nie liczę, tylko tak na, nie wiem, na oko. Bo mam kilów na trochę starczy jednak, nie? Dobra, jeszcze tą ścianę po prostu się weźmie. O tu. I zaraz będziemy kończyć, bo chcę taki jakby ten piesek zrobić, żeby jedzenie przypalić, żeby było lepsze. Co nie? Jakby tą baraninę? Nie, nie wiem po prostu. Coś na pewno. Aha. I w jakim domku tak jakby będę musiała sobie zamieszkać? W jakim domku? To jest w ogóle dżungla. Tutaj mogą być... O, tu jest! Fajnie. Tutaj jest ten kowal na samym końcu. O, dobra. <clears throat> Dobra, to nie wiem, ja chyba sobie w kowalu no, zamieszkam. Jak na teraz ogólnie. To sobie po prostu tutaj muszę zamieszkać, bo no, nie mam innego wyboru jednak. Dobra. Co mam sobie przypalić? Jezus Maria, jakim ja jestem debilem. Dobra. W sumie dobra. Tu i sobie chyba da się ziemniaka przepalić, co nie? Da się.
Tu sobie przypalę jeszcze ziemniaka. O, tutaj jest lawa. Co nie, jakby... No i będzie trzeba sobie skraftować. Gdzie mam craftinga? Gdzie mam crafting? Czy ja serio zapomniałam craftinga? Craftingu? Nie wiem, jak to się odmienia. O, krówko, siema krówko. Koteł! Dobra, pójdziemy gdzieś później na... O, tutaj jest. Pójdziemy gdzieś na pewno później, na przykład możemy sobie zrobić... Co mam zrobić tutaj? Ja już powoli zaczynam zapominać wszystko, co nie? Jakby... A, dobra. Się weźmie tu. Jezu. Też lepiej łapką. I ogólnie jak wam się podoba, to dajcie subskrypcję i lajka, bo tak jakby to mnie też motywuje, żeby tworzyć więcej takich filmów. I... Krówka! <laughs> Jezu. I no. I po prostu jakby dajcie tego lajka. Ja wiem, żeby tak... No nie za bardzo, no. Ale no mi ten like jest mega potrzebny. Jak będzie, nie wiem, kilka lajków mega. Będzie mega po prostu, bardzo fajnie będzie. Jak będzie kilka lajków, serio, jak będzie to, nie wiem, 3 lajki nawet. Albo 2, nie wiem. Ileś tam na pewno, co nie? I teraz sobie łóżeczko trzeba zrobić. I mamy łóżeczko. Dobra.
No bo to samo.
Dobra. Mamy tutaj, <clears throat> w sumie po co ja to, dobra. Dobra, tam, o. I słuchajcie, ja bym chciała teraz tak zrobić. Słuchajcie, chyba będę kończyć. Sorry, że tak mało w tym filmie, ale po prostu to jest początkowy. I no, jak będą 2 lajki, to wrzucę po prostu kolejny odcinek, albo sobie teraz sobie pogram i tak raczej, więc nie wiem, bio, <laughs> no to dajcie lajka, dajcie subskrypcję i bye!